Mamy w sobie wiele przeświadczeń. Z tej całej naszej historii, z tych różnych naszych doświadczeń, które mieliśmy w życiu, bierze się szereg przeświadczeń. W większości, ośmielę się powiedzieć, fałszywych. Czyli takich osądzonych, takich poniżonych, że ja taki się nie nadaję, że ja taka się nie nadaję, że ja w sobie takie coś mam, a ja w sobie takie coś mam. I to jest złe, i to jest krzywdzące, i to jest dla kogoś raniące. Zawsze jest to. Nie? Nie wiem jak wy, ja w pewnym momencie sobie uświadomiłem, że szereg lat, większość mojego życia chyba, ja się zajmowałem tym, do czego nie mam kompletnie zdolności. Bo mnie uczyli w szkole właśnie, że jak masz w czymś brak, to nad tym musisz pracować. I tym samym pracowałem, nic nie osiągnąłem praktycznie w tej dziedzinie, bo kompletnie. Na przykład musisz być punktualny i porządny. Nie ma szans. Natomiast nikt mi nie powiedział, a do czego ja mam talent i że to powinieneś rozwijać. Nie, powinieneś pracować nad tym, czego nie potrafisz, a nie nad tym, co potrafisz. I ja praktycznie całą edukację spędziłem na dyscyplinowaniu się. Może tyle postępu miałem. A to, co jest dla mnie naturalne, co teraz jakoś ostatnio odkrywam, czyli na przykład wizyjność, czyli że ja widzę dalej, wiem, jak to ma być, wiem, o co w tym chodzi. Nikt mi nie, tego nie powiedział, że można z tego nie tylko żyć, ale właśnie się rozwijać i być szczęśliwym. I owszem, jak każdy, mam mocne strony i słabe, ale ja tylko widziałem słabe i tylko nad słabymi pracowałem. Bez większych sukcesów, tym samym w nieustannej frustracji. I dzielę się dlatego, że wydaje mi się, że w życiu duchowym jeszcze mocniej to jest obecne, dlatego że diabeł, który jest kłamcą i złodziejem, będzie przede wszystkim tu cisnął.